Witam serdecznie, a ze mną jest ten oto zawodnik, czyli Asus rog Phone 8 Pro Edition, czyli najmocniejsza jaka może być wersja, po prostu top of the top, z taką ładną tapetą. A w tym filmie nie będę omawiał bebechów, nie będę omawiał moc, nie będę recenzował tego telefonu, bo chcę powiedzieć coś innego. Recenzja będzie, albo już była, nie wiem, jak wrzucę te filmy. Była, będzie, spokojnie. Jak wiecie, testuję Asusy ROG Phony od kilku generacji, chyba wszystkie. I lubię te telefony, tak zupełnie poważnie, lubię te telefony, są naprawdę fajne, oferują dużo ciekawych rozwiązań, ale zawsze były dla mnie z jednej strony bardzo ładne, bo były bardzo unikalne, bardzo wyjątkowe wizualnie, no po prostu wyróżniały się na rynku. Ekrany na pleckach, jakieś komory parowe otwierane, coś tam, szmery, bajery. Z drugiej strony zawsze mówiłem, super telefon, za cholerę go nie kupię. I tak było zawsze, ponieważ one były takimi klocami, były tak ciężkie, były nawet ciężkie pół biedy, były tak duże i nieporęczne, że po prostu głowa mała. I przed ten Asus rog Phone 8, to jest 8 Pro, ale 8 też zmienił oczywiście swój wygląd. I przyszedł ten i jak widzicie, on nadal jest duży. On nadal jest duży. Pokażę Wam w porównaniu do mojego telefonu. On nadal jest trochę większy. Minimalnie. On nadal jest trochę szerszy. Nadal jest minimalnie grubszy może. A jeśli chodzi o parametry, ma 6,78 cala. Wagowo 225 gramów. I mimo że nadal jest kawał ogromny, kawał sprzętu, potężnego sprzętu, to da się z niego korzystać. Jakby wiem, że to mogło być w recenzji, ale chcę to specjalnie dać jeszcze w osobnym filmie, ponieważ nie wiem, czy tak nie będzie wyglądać przyszłość gamingu, mobilnego gamingu. Można chyba o tym tak mówić, mobilny gaming, czyli telefonów dla graczy. Tamte były wyjątkowe Asusy, tamte były unikalne, tamte były wystrzelone w kosmos. Ten telefon jest zwykłym telefonem, który ma kilka bajerów, jak to, jak drugi port, możliwość dołączenia coolera, jak te triggery tutaj, ale to zwykły telefon. Ja mógłbym spokojnie nie korzystać z tych rzeczy i będę miał po prostu zwykły, duży telefon, który ma bajerek taki, który powiedzmy jest taką diodą powiadomień i Nie wiem, czy mi się to podoba. Nie wiem, czy ta droga, ten rozwój, ta ewolucja albo mała rewolucja mi się podoba. Nie jest tak. Ja lubiłem tamte. Ale jeśli miałbym kupić jakiegoś, bym powiedział, kupujesz Asusa, ROG Phone'a, którego chcesz, ale kupujesz. To bym kupił tego. I to jest jakby... To jest o tyle smutne, że powiedzmy tak, dla mnie właśnie. Przychodzi siódemka, szóstka, mówię, wow, jaki telefon, jaram się, bajerancki. Kupisz? Nie, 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 nie. Po prostu to jest takie bydle nieużywalne, nie kupię. Ale wygląda super. Dobrze, Asus dla Ciebie, super Asus dla Ciebie, jesteś super. I potem przychodzi Asus i mówi, no zobacz, a ten, no kurczę, taki czarny, tutaj jakiś ekranik jest, te diody LED spoko, ale taki czarny, troszkę bardziej nijaki, względem takich bardzo nijaki. No dobra, tego byś kupił? Nie, no to tego mógłbym kupić, nie? Więc to, co mi się podobało, za cholerę bym tego nie kupił, bym tego po prostu na łeb dostał, gdybym miał używać tych poprzednich ROG Phone'ów przez ich rozmiary. Ten, który już nie jest tak szałowy, który jest dużo nudniejszy, dużo bardziej zwyczajny i który mi się podoba wizualnie mniej niż tamte, to właśnie tego, jakbym miał kupować ROG Phone'a, to bym kupił właśnie tego. Nie dla bebechów, tylko dlatego, że ja mogę z niego korzystać. Dlatego, że trzymam go w jednej ręce i to jest używalne, to jest możliwe do zrobienia. Ja po prostu nie boję się, że wyciągnę gdzieś tam w miejscu publicznym telefon i się dwoma rękami, żeby nie wypadło, bo to takie wielkie. Nie, ja po prostu wyciągam, mam, cyk, cyk, duży telefon, bo duży, ale używalny. Nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest właśnie przyszłość gamingu, że gaming tak samo jak w komputerach była faza, żeby robić wywalone. Zróbmy milion LEDów, ekrany na pleckach, cholera wie co jeszcze. A teraz mamy zwykłe jakby telefony, zwykłe komputery, które mają ogrom mocy, ale wyglądają trochę jak biurówka. I tak może być z telefonami, które mają ogrom mocy, który wykręca ponad 2 miliony w Antutu, więc to jest i ma jakieś tam smaczki zdradzające, że to jest telefon gamingowy, ale w dużym uproszczeniu on się trochę różni szczegółami od Zenfona 11 Ultra, który jest jego odpowiednikiem, tylko bardziej cywilnym, nie gamingowym. Wizualnie, oprócz koloru, oprócz tego ekraniku, praktycznie niczym. Na pierwszy rzut oka oczywiście tak. Nie wiem, czy to jest droga dobra, ale wydaje mi się, że to jest droga rozsądna. I Asus powiedział, no dobra, trzeba trochę schować szaleństwo, zamknij tych dwóch inżynierów i trzech projektantów, którym tak najbardziej odwalało, daj jakichś tam spokojniejszych Bo Asus zrozumiał, że fajnie robić telefony, które są jakieś wyjątkowe, które są w ogóle odstrzelone, ale jeszcze fajniej chyba zarabiać na telefonach i to jest właśnie wynik mariażu designerów, inżynierów, projektantów i księgowych. Czy to dobra droga? Dla Asusa na pewno. Dla nas chyba jednak też. Bo jak ja bym miał kupić ten telefon, to bym właśnie kupił tego. A Wy co sądzicie? Poprzednie ROG Phony Rules jednak wizualnie, czy ten nowy? Dajcie znać. Pozdro!